Cześć, witajcie wszyscy, witam wszystkie nowe osoby i też starych bywalców tego kanału. Coś mi się tu zaplątało. Witajcie w naszym kolejnym vlogu adwentowym. Dzisiaj chciałabym odpowiedzieć na takie pytanie, które się pojawiło. Czy są jakieś fragmenty pism, które pomogą podczas strachu i lęków? Ważny temat właśnie, jak sobie radzić z tymi strachami, lękami, z takim zwątpieniem, które się rodzi właśnie w takich momentach kryzysowych w naszym życiu. I dzisiaj Wam powiem trochę o takich fragmentach, które mnie prowadziły, prowadzą, najbardziej pocieszają, najbardziej umacniają. Tak, więc zapraszam. <laughs> Tylko przepraszam, jeżeli będę długo zbierać myśli, ale no już jest późno, ja wiecie, jestem od 4:00 na nogach, jeszcze rano pobieranie krwi, wiadomo, cały dzień pracy, trening potem na basenie. No moja trenerka i nauczycielka, mam taką instruktorkę, która mnie uczy pływania, to dała mi dzisiaj wycisk, że już mój mózg <laughs> po prostu dzisiaj no, myśli tylko o spaniu. Ale zapisałam sobie przynajmniej tak na kartce, żeby właśnie przeczytać Wam te wszystkie fragmenty i trochę opowiedzieć może, bo wiecie, ja widzę, że im więcej takich kryzysów się przejdzie, dobrze, tym jest łatwiej. Tym człowiek mniej się boi tych kryzysów, bo wie, że kiedy przyjdzie z tym do Boga, to po prostu Bóg zawsze odpowie, zawsze go pocieszy, zawsze go podtrzyma. I trzeba wiedzieć, że jakby na początku te kryzysy, jeżeli nie mamy jeszcze takiej mocnej relacji z Bogiem, no to są bardzo trudne do przejścia. Natomiast chcę Was pocieszyć ogólnie, że im więcej będziecie przechodzić trudnych sytuacji i przeżywać je z Bogiem, im więcej, częściej będziecie doświadczać, że Bóg naprawdę jest i jest w stanie Was podtrzymać w takich sytuacjach. Im więcej jakby doświadczycie Jego wierności i tego, że On jest po prostu niezawodny w tych kwestiach i że nikt tak Was nie pocieszy, ani nic, jak sam Bóg, jak Jego Słowo, to naprawdę zobaczycie, że nie będziecie się bać tych trudnych sytuacji, że naprawdę wasza wiara bardzo się utwierdzi w nich i da się dobrze przeżyć te trudne sytuacje, tak żeby nie chwiały naszą wiarą, ale wręcz odwrotnie, żeby nas zbliżały do Boga. <clears throat> Przepraszam, trochę mam <laughs> jeszcze po chorobie takie <clears throat> będę chrumkać dzisiaj. Więc czy są fragmenty pism, które pomogą podczas strachu i lęków? Jest masę. Od razu odpowiem, jest masę fragmentów, które mogą Cię pocieszyć w trudnej sytuacji. Możesz wpisać w internet pocieszające, tak, fragmenty z Biblii i wyskoczy cała litania tych fragmentów. Natomiast warto znać te fragmenty wcześniej, warto w ogóle mieć relację z Bogiem wcześniej, poznać Jego Słowo, tak żeby właśnie te fragmenty już pracowały w nas w takiej trudnej sytuacji, bo ja też wielokrotnie miałam tak, że właśnie kiedy miałam trudną sytuację, to mi się przypominał jakiś fragment, który wcześniej przeczytałam, albo otworzyłam pismo i zobaczyłam, że o, zaznaczyłam sobie taki fragment i on akurat bardzo mnie pocieszył w tym momencie, tak, bo jakoś pasował, bo go znałam, przypomniałam sobie i rzeczywiście to jest łatwiejsze niż kiedy właśnie człowiek sięga po Biblię tylko wtedy, kiedy ma trudno. Więc to jest po prostu łatwiej jest <laughs> sobie przypominać te fragmenty, kiedy wcześniej je znamy, tak? Niż kiedy otwieramy Pismo Święte i ono jest tak naprawdę obce dla nas zupełnie. Nie wiemy, gdzie zacząć, co czytać. Na pewno taką księgą, w której znajdziecie dużo pocieszeń, jest Księga Psalmów. Ja sama mam wiele psalmów, które po prostu przeniosły mnie przez wiele, wiele trudnych sytuacji w moim życiu, takich <clears throat> bardzo dramatycznych też. I Bóg bardzo zawsze do mnie mówił tak mocno też przez Księgę Psalmów. To jest w ogóle Biblia Tysiąclecia, Biblia, moja pierwsza Biblia, którą dostałam od moich rodziców. I no, mam tutaj też trochę <laughs> zaznaczeń różnych. Więc właśnie warto sobie tak zaznaczać w Biblii takie fragmenty, które nas dotykają, które właśnie nas pocieszają, żeby potem łatwo było do nich wrócić. Jednym z takich fragmentów, na przykład, który bardzo lubię, jest fragment Psalmu 94, werset 18-19. A kiedy myślałem, moja noga się chwieje, wtedy mnie podtrzymała Twoja, Panie, łaska. Gdy w moim sercu pełno było niepokojów, Twoje pociechy przyniosły mi radość. Kolejny fragment, czy kolejny taki psalm, świetny właśnie do modlitwy, tak, bo zachęcam Was, żeby autentycznie modlić się tymi psalmami w takich trudnych momentach. To jest psalm 91. W ogóle bardzo lubię też to tłumaczenie Biblii Pierwszego Kościoła psalmu 91, chyba najbardziej. Właśnie mogę Wam przeczytać. Kto mieszka pod opieką Najwyższego, będzie spędzał i noce pod osłoną Boga niebios. Powie Panu, jesteś moim schronieniem, moją ucieczką. To Bóg mój, w Nim pokładam nadzieję. On bowiem może mnie uchronić przed sidłami myśliwego i przed słowami siejących zamęt. On może cię osłonić swoimi barkami i pod Jego skrzydłami będziesz mógł ufnie przebywać. Jego troskliwość okryje cię pancerzem. Nie będziesz się bał żadnych strachów nocnych, ani pocisków lecących za dnia, ani niczego skradającego się w ciemnościach, ani przykrego wypadku, ani demona działającego w południe.
Polegnie 1000 u twego boku i 10 000 po twojej prawicy, a ciebie to nie dosięgnie. Ujrzysz to tylko swoimi oczami, zobaczysz odpłatę daną występnym. Ty, Panie, jesteś moją nadzieją, jako swoją ucieczkę uznałeś Najwyższego. Nie przystąpi do ciebie żadne zło. Żadna plaga się nie zbliży do twojego namiotu, bo swoim aniołom da nakaz co do ciebie, że mają cię strzec na wszystkich twych drogach. I na rękach będą cię nosili, abyś nie skaleczył swej stopy o kamień. Będziesz mógł stąpać po żmijach i kobrach, lwa i smoka będziesz mógł tratować. Skoro we mnie złożył nadzieję, uratuję go. Będę go chronił, bo uznał moje imię. Gdy będzie mnie wzywał, wysłucham go, będę przy nim w czasie każdej udręki. Wyzwolę go i otoczę chwałą, pozwolę mu sycić się mnogością dni, dam mu doświadczyć mojego zbawienia. <clears throat> Więc to jest też taki psalm, który kocham, <laughs> który wielokrotnie czytałam, jeszcze jako nastolatka, jak przeżywałam jakieś takie trudności różne w liceum. Bardzo mnie dotykała ta obietnica, że skoro we mnie złożył nadzieję, uratuję go. Będę go chronił, bo uznał moje imię. Gdy będzie mnie wzywał, wysłucham go, będę przy nim w czasie każdej udręki, wyzwolę go i otoczę chwałą. Pozwolę mu sycić się mnogością dni, dam mu doświadczyć mojego zbawienia. I naprawdę powtarzałam często te słowa, jeszcze jako nastolatka właśnie, jak miałam różne trudności w szkole i no, to potraktowałam jako taką obietnicę i mogę powiedzieć z perspektywy czasu, że ta obietnica się spełniła, że się spełnia i naprawdę Bóg jest wierny. Bóg jest wierny. I wyciągnął mnie z tamtego bagna, <laughs> w którym wtedy siedziałam. Psalm 46. Też bardzo, bardzo poruszający psalm, bo wiecie, to jest psalm, który pojawił się w czytaniach w dniu, w którym zmarł mój teść. Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłań morza. Niech wody jego burzą się i kipią, niech góry się chwieją pod jego naporem. Pan zastępów jest z nami. Bóg Jakuba jest dla nas obroną. I dalej na przykład werset 6. Bóg jest w jego wnętrzu, więc się nie zachwieje. Bóg mu pomoże o blasku poranka. I dalej też właśnie jest o potędze Bożej. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, dzieła zdumiewające, których dokonuje na ziemi. On uśmierza wojnę aż po krańce ziemi, on kruszy łuki, łamie włócznie, tarcze pali w ogniu. Zatrzymajcie się i wiedzcie, że ja jestem Bogiem. Jestem ponad narodami. Jestem ponad ziemią.
Więc właśnie to jest super też w psalmach, że one nam przypominają o wszechmocy Boga, o Jego dobroci, o Jego trosce o nas, o tym, że właśnie jest wierny, że jest najpewniejszą pomocą w trudnościach. I to była dla nas wszystkich no, taka niesamowita pomoc, to, że to słowo akurat znalazło się w tym dniu. W tym dniu, kiedy mieliśmy wrażenie, że zatrzęsła się ziemia, że wiecie, wszystko się obróciło w naszym życiu, zawaliło. To właśnie ten psalm dokładnie to mówił, przeto nie boimy się, choćby waliła się ziemia, tak, choćby góry się zapadły w otchłań morza. Nie, że niech się burzą, niech kipią, niech to wszystko się wali, ale my się nie boimy, bo Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest dla nas obroną. Tak samo był mojego teścia, dlatego też mamy tę wielką nadzieję i wiarę, że jest teraz z Panem, którego tak kochał. Jakie jeszcze psalmy były dla mnie <laughs> ważne, czy są ważne? Psalm 121. Wznoszę swe oczy ku górom, skądże nadejdzie mi pomoc? Pomoc mi przyjdzie od Pana, co stworzył niebo i ziemię. On nie pozwoli zachwiać się twej nodze, ani się zdrzemnie ten, który ciebie strzeże. Oto nie zdrzemnie się, ani nie zaśnie ten, który czuwa nad Izraelem. Pan cię strzeże, Pan twoim cieniem przy twym boku prawym. I to też właśnie te słowa są super, bo one też znowu w nas utwierdzają tę wiarę, że Bogu nic nie wymyka się z rąk, że On nie drzemnie, <laughs> On nie drzemie, <laughs> tak? Nie zdrzemnie się, nie zaśnie, że ten, który czuwa nad Izraelem, naprawdę nad nim czuwa. Nie można mieć lepszego stróża, nie można mieć lepszego tak Boga, który się nami opiekuje, który się o nas troszczy, nawet jeżeli właśnie przychodzą takie trudne doświadczenia. Psalm 23. Pamiętam, że też czytałam ten psalm, kiedy przed moją pierwszą pracą. I to też było dla mnie ważne, że sobie zapisałam ten psalm, nawet zapisałam sobie datę, bo modliłam się o takie słowo na ten czas właśnie mojej nowej pracy. Pracowałam na takim dosyć ciężkim oddziale, na oddziale chirurgii. Pamiętam, że bardzo przeżywałam, bo to była też chirurgia onkologiczna. No było ciężko psychicznie. Pamiętam, że bardzo przeżywałam śmierć pacjentów. Czasem miałam wrażenie, że po prostu ciągle ktoś umiera na tym oddziale. Miałam wrażenie, że jestem w jakimś strasznym miejscu, gdzie ludzie umierają, gdzie brakuje takiej nadziei czasem i jest dużo takiego cierpienia ludzkiego. I znowu wróciłam do tego psalmu po tych paru miesiącach i dotknęło mnie, że tam jest ten fragment, choćbym szedł, akurat w tym tłumaczeniu znowu Biblii pierwszego Kościoła, choćbym szedł przez sam środek cienia śmierci. A tak się czułam. Choćbym szedł przez sam środek cienia śmierci, nie będę się bał żadnego zła, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij pasterski i Twoja laska dodają mi odwagi.
No naprawdę tak było, że Bóg mnie przeprowadził przez te wszystkie trudności <clears throat> i nie dał mi się <laughs> gdzieś tam podłamać tym wszystkim. Kolejny fragment to jest psalm na przykład 125 i 139. Tam są takie wersety, które też lubię medytować w takich, właśnie w takim niepokoju, żeby ten pokój, <laughs> można powiedzieć, wrócił. Tak, czekajcie, ja sobie otworzę może w tej tysiąclatce. Psalm 125, werset pierwszy brzmi: Ci, którzy Panu ufają, są jak góra Syjon, co się nie porusza, ale trwa na wieki. Jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan swój lud otacza, teraz i na wieki. I właśnie też bardzo lubię podczas takiej kontemplacji, kiedy modlę się i czytam fragmenty Biblii, potem staram się myśleć nad nimi, tak kontemplować je. I bardzo lubię te fragmenty, gdzie właśnie sobie wyobrażam, jak Bóg mnie otacza, że Bóg się o mnie troszczy, że jestem w tej Bożej obecności, otoczona Bogiem, jestem bezpieczna. Ci, którzy Panu ufają, są jak góra Syjon, co się nie porusza. Jest nieporuszona, ale trwa na wieki. Bo jak góry otaczają Jeruzalem, tak Pan swój lud otacza i teraz i na wieki. I ta ciągła obecność Boga, ta świadomość obecności Boga, ona codziennie daje mi możliwość właśnie bycia nieporuszoną. Daje mi tą siłę, tą pewność, że skoro On mnie otacza, to ja nie muszę się niczym martwić. I taka właśnie, takie dowracanie do tej kontemplacji, do tej świadomości Bożej obecności, takiego zaufania i tego, że właśnie kiedy ufam Panu, to nie muszę się niczego bać, że On naprawdę jest. On naprawdę jest i nie zawiedzie tych, którzy Mu ufają. To zawsze przywraca mi pokój. Podobny fragment jest w psalmie 139, gdzie też taki dosyć znany psalm, tak, jest ten pierwszy werset: Panie, przenikasz i znasz mnie, wiesz, kiedy siadam i wstaję, z daleka przenikasz moje zamysły, widzisz moje działanie, mój spoczynek, wszystkie moje drogi są Ci znane. I ten werset piąty: Ty ogarniasz mnie zewsząd i kładziesz na mnie swoją rękę. I też taki werset, który wielokrotnie sobie tak wyobrażałam i kontemplowałam, jak Pan ogarnia mnie zewsząd, jak kładzie na mnie swoją rękę. Jak kładzie na mnie swoją rękę, właśnie w takim geście też posiadania, nie? Że jesteś moja, jesteś moim dzieckiem. Troszczę się o ciebie, w takim geście troski, miłości, tak jak rodzic, który naprawdę kocha swoje dziecko, kładzie tę rękę na jego <clears throat> głowie, tak? I to też jest super tak kontemplować to, by żyć w takiej świadomości, pielęgnować w sobie taką świadomość tej Bożej troski, miłości, obecności.
I fajnie jest w ogóle właśnie mieć taką swoją historię z Bogiem. Właśnie zobaczycie, że jak będziecie w różnych trudnych momentach przychodzić do Boga, przychodzić do Jego Słowa i będziecie sobie zaznaczać takie różne wersety, to potem będziecie mogli do tego wracać. W kolejnych trudnych momentach będziecie wracać do tych fragmentów, które was już podtrzymały. Będziecie widzieli, jak Bóg wtedy działał w waszym życiu i to będzie też znowu, wiecie, to jest taka kula śniegowa, ona to będzie znowu działać, <clears throat> przepraszam, to będzie dalej działać właśnie tak umacniająco, <laughs> że tak powiem. I ktoś może mi powiedzieć, no okej, ale ja skoro się źle czuję, tak, czuję się źle, mam akurat kryzys, wszystkie emocje są przeciwko Bogu, przeciwko temu, żeby spokojnie z Nim usiąść. Nie jestem w stanie usiąść ze Słowem Bożym spokojnie i czytać. Czasami też tak jest, czasami taki jest zamęt w głowie i w naszych emocjach, że po prostu ciężko jest nam usiąść i nagle kontemplować Bożą dobroć. I ja zawsze, jak jest taki trudny moment, nauczyłam się, że najważniejsze, co muszę zrobić, żeby to mnie nie zniszczyło, to jest przyjść do Boga po prostu ze wszystkim, co mam. Ze wszystkimi moimi emocjami, złością, żalami, oczekiwaniami niespełnionymi i po prostu to przed Bogiem w Jego obecności powiedzieć. Ale przyjść do Niego naprawdę jako do osoby, do kogoś, kto może mnie pocieszyć, kto może odpowiedzieć na te wszystkie żale, które mam, który wie, jaki ma zamiar wobec mnie. Ja nie wiem, ja tego nie rozumiem i nie przychodzę oczywiście jakby <laughs> ciężko mi to powiedzieć, ale ciężko mi to wytłumaczyć. Chodzi mi o to, żeby nie pielęgnować w sobie takiej wątpliwości, bo miałam takie okresy buntu, że na przykład właśnie coś się działo nie tak, jak bym chciała w moim życiu, czego nie rozumiałam i zamykałam się, przestawałam się modlić i gdzieś tam w domyśle miałam taką myśl, że okej, Boże, mógłbyś to zmienić, nie zmieniasz tego, czyli masz mnie gdzieś. <laughs> Nie? I po prostu zamykałam się na Boga i to mnie niszczyło. I mam wrażenie, że takim obrazem <laughs> tej sytuacji w sercu człowieka jest Psalm 32. Od wersetu drugiego. Szczęśliwy człowiek, któremu Pan nie poczytuje winy, w którego duszy nie kryje się podstęp. Póki milczałem, usychały kości moje wśród codziennych mych jęków. Bo dniem i nocą ciążyła nade mną Twa ręka, siła moja słabła, jak w letnie upały. Grzech mój wyznałem Tobie i nie ukryłem mej winy. Rzekłem, wyznaję nieprawość moją wobec Pana, a Tyś darował zło mego grzechu. To tyle razy mi się sprawdziło, słuchajcie, że właśnie dopóki trzymałam te emocje, żale w sobie i się obrażałam na Boga, to po prostu to żyłam w beznadziei, to po prostu totalnie mnie niszczyły te emocje i ta cała sytuacja.
I nauczyłam się w pewnym momencie, <laughs> tak zrozumiałam, że właśnie jedynym takim sposobem na uzdrowienie mojego serca jest właśnie przyjście do Boga i wyrzucenie tego wszystkiego z siebie, tych emocji, żali, tak jak Wam wcześniej powiedziałam, ale właśnie w takim oczekiwaniu, że On chce na to odpowiedzieć, bo On chce na to odpowiedzieć. On chce Ciebie pocieszyć. Zawsze. On chce pokazać Ci światło w tej sytuacji. On chce pokazać Ci swój plan, lepszy niż Twój. I naprawdę zawsze, zawsze doświadczyłam tego światła, zawsze doświadczyłam Jego pocieszenia, kiedy przychodziłam do Niego w ten sposób. I teraz, wiecie, jak im więcej człowiek, <laughs> że tak powiem, się przekonał, że Pan Bóg naprawdę potrafi go pocieszyć, podnieść, pokazać jakieś światło, tym chętniej do Niego przychodzi, tym łatwiej jest przyjść, tym mniej się dąsa, <laughs> tak tylko szybciej przychodzi do swojego kochanego tatusia i przyjaciela. I właśnie z takim zaufaniem, pewnością, że On naprawdę jest i się troszczy. I nie zawsze, wiecie, przychodzi takie wyjaśnienie, dlaczego ta sytuacja miała miejsce, dlaczego tak, a nie inaczej, ale zawsze przychodzi pokój. Zawsze przychodzi to poczucie Bożej obecności, tego, że On jest, że On po prostu trzyma mnie w swoich rękach, że trzyma to wszystko w swoich rękach i że On kontroluje sytuację, że ja mogę odpocząć, mogę po prostu Jemu zaufać. I to jest piękne, że w ogóle mamy możliwość, my chrześcijanie, my, którzy wierzymy w naszego Boga i Zbawiciela, że mamy możliwość zawsze wrócić do tego miejsca pokoju. Miejsca, w którym właśnie, którym jest On, bo On jest zawsze, tylko my musimy <laughs> też przy Nim się znaleźć z naszym sercem otwartym na Niego. Nawet jeżeli nasze plany się <laughs> nie zrealizowały, właśnie z takim sercem otwartym, że okej, ale On wie lepiej, nie? On się troszczy naprawdę, bo my właśnie mamy jakąś taką skłonność do zarzucania Jemu, nie wiem, jakichś złych intencji, że co nagle się zrobił jakiś złośliwy wobec nas, a właśnie Bóg chce, żebyśmy Mu ufali, żebyśmy zakładali wszystko, co najlepsze o Nim. Bo On naprawdę na to zasługuje. W odróżnieniu od wszystkich ludzi, On na to zasługuje, bo On naprawdę nigdy nas nie zawiódł. No i na zachętę właśnie powiem Wam, że rozmawiałam z taką jedną też mamą, mówiła mi swoją historię, że nie dostała, jakby zaszła w ciążę i przez to nie dostała pracy, której bardzo potrzebowała i razem z mężem no, rozmawiali na ten temat, bo ona była załamana ogólnie tą całą sytuacją, że właśnie w związku z ciążą, tak, ktoś inny, ktoś o mniejszych kompetencjach został wybrany na miejsce, to akurat było miejsce kierownicze takiej jednej jednostki, jednego urzędu i Pamiętam, jak jej mąż właśnie ją uspokajał i mówił jej: nie martw się, Bóg na pewno ma coś lepszego dla nas. Bóg się o nas zatroszczy. I słuchajcie, faktycznie ona rozmawiała ze mną po jakimś czasie i powiedziała, że Bóg już jak po tym, po porodzie, tak, po tym jak wróciła z urlopu macierzyńskiego, że Bóg dał jej posadę w miejscu dużo wyższym, dużo lepszym niż to, o które się wcześniej starała. I okazało się, że w tym poprzednim miejscu pracy, o które się starała i którego nie dostała, i jakby z tego powodu tak bardzo rozpaczała, że tam wyszły takie problemy, o których ona wcześniej nie wiedziała. I potem niestety osoba chyba nawet, która dostała tę posadę jakieś tam, miała bardzo duże problemy z tym związane. Wiele takich sytuacji znam, wiele widziałam w swoim życiu i widzę. Dlatego zachęcam Was z całego serca, żebyście nie tracili właśnie nadziei, ufności w takich trudnych chwilach, w trudnych momentach, ale właśnie niech to będzie czas Waszego zbliżenia się do Boga, bo naprawdę może nim być. Może nim być. Nie ma takiego kryzysu, który by Was oddzielił od Boga. Tak mówi święty Paweł w liście do Rzymian, tak, że nic nas nie może odłączyć od miłości Chrystusa, ani ucisk, ani prześladowanie, ani naprawdę żadna rzecz, żadna sytuacja w Twoim życiu nie może Cię odłączyć od miłości, która jest w Jezusie Chrystusie, od miłości Bożej. I to jest cudowna nowina. Możesz w niej zawsze trwać, zawsze trwać w Bożym pokoju. Bóg się o Ciebie zatroszczy. Naprawdę. Naprawdę. Nie dajmy sobie ukraść tego, co Bóg nam dał. No, bo jest to wielkie bogactwo, które mamy my, chrześcijanie, osoby wierzące. Kochani, dobra, wszystko. Ten film jest długi, ale dobrze. <laughs> Chciałam się z Wami podzielić tymi fragmentami. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i z Bogiem. Dobrej nocy.